Witam Was na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku będzie to odcinek, a mianowicie ogłoszenia konkursu przyjęć, czy ogłoszenie konkursu ładnych stylizacji i to będzie takie coś tam, gdzie będzie pisane, kogo przyjęli. Zapraszam do oglądania. Uhu. Dzisiaj się dowiem, czy przeszłam. Mam taką dużą nadzieję, że przeszłam. Tylko nie wiem, czy przejdą mi te włosy, które zostały sfarbowane przez fryzjera. Ech, w tym tylko jest problem. Ale no, skończę pisać pracę domową i zerknę na telefon. W sumie to zanim dokończę pisać to wypracowanie, to się przebiorę w coś wygodniejszego niż tą obcisłą sukienkę. Idealnie. Tylko to trzeba zanieść tam.